Kiedy przedawnieniu ulega roszczenie o naprawienie szkody wyrządzonej przez produkt niebezpieczny? Ile czasu uczestnik wycieczki ma na złożenie skargi na jej organizatora? Co to jest czyn nieuczciwej konkurencji? Między innymi z takimi pytaniami w piątek 28 marca mierzyli się w Koninie uczniowie szkół ponadpodstawowych, którzy zakwalifikowali się do powiatowego finału 19. Wielkopolskiej Olimpiady Wiedzy Konsumenckiej.
No dość były skomplikowane, niektóre były bardzo rozbudowane i właśnie wymagały dość logicznego myślenia i sporo wiedzy.
Wiedzy, której nie ma w podręcznikach, dlatego przygotowanie do tej olimpiady wymaga sporo poświęcenia i od uczniów, i od nauczycieli.
Spotykamy się po zajęciach, wspólnie analizujemy ustawy, rozporządzenia, czytamy, rozwiązujemy testy.
A mimo to chętnych do udziału w olimpiadzie nigdy nie brakuje.
Uczniowie u mnie w szkole przychodzą samodzielnie, pytają się, kiedy będzie ta olimpiada, ponieważ starostwo daje takie możliwości tutaj finansowe na nagrodę, że nagrody na pewno są pierwszym takim czynnikiem, który motywuje uczniów do wzięcia udziału.
Motywuje też wiedza, którą daje udział w olimpiadzie, a którą można wykorzystać w codziennym życiu.
Chociażby przy codziennych zakupach tak naprawdę, czy przy sytuacjach, kiedy przedsiębiorstwa nie chce na przykład uznać nam chociażby reklamacji lub nie wiemy, co zrobić z uszkodzonym produktem.
Taki jest właściwie cel tej olimpiady. Chodzi o to, żeby tych młodych ludzi, którzy wchodzą w dorosłe życie, przygotować w taki sposób, aby byli takimi naprawdę rozsądnymi, fajnymi uczestnikami rynku.
Dlatego już od 19 lat organizację powiatowego finału olimpiady wspiera powiat koniński.
To jest wiedza, która przyda się im w życiu codziennym. Chcemy przygotowywać młodzież, która będzie patrzyła na świat otwarcie, wejdzie bez jakiejś takiej blokady, spowolnienia, będzie wiedziała, gdzie znaleźć pomoc, jeżeli nawet trudna sytuacja się w tym życiu pojawi.
W tegorocznym powiatowym finale Wielkopolskiej Olimpiady Wiedzy Konsumenckiej w Koninie udział wzięło 12 uczniów. Sześcioro z nich uzyskało tytuł laureata, a czworo będzie reprezentować powiat koniński na finale olimpiady, który 16 kwietnia odbędzie się w Poznaniu.